Zaczęliśmy od wczoraj pierwszy raz kukurydzę. Zaczynamy odmian wczesnych sto dziewięćdziesiąt, dwieście V O. Tutaj na tym terenie no, rozpoczynamy żniwa. No, po suszy to widać efekty w plonach. Plony są na razie tych wcześniejszych odmian no, dość niskie. Wahają się między cztery a pięć ton. Tutaj wilgotność około trzydzieści procent do trzydziestu procent wczesnych odmian. Także dopiero rozpoczynamy powoli, bo te wcześ-, późniejsze odmiany no, są jeszcze dosyć wilgotne, powyżej trzydziestu paru procent, także tutaj zbiór, no myślę, że za dwa trzy tygodnie no, tutaj żniwa kukurydziane zaczną się pełną parą. W naszej, w naszym gospodarstwie my suszymy kukurydzę i ewentualne nadwyżki sprzedajemy jako mokrą, a na, na dzień dzisiejszy będziemy się starać wszystko suszyć i przechowywać do wiosny. Mam nadzieję, że wtedy będą korzystniejsze ceny niż, niż dzisiaj. Dzisiaj te ceny wahają się po około sześćset do sześćset dwadzieścia złotych za suchą kukurydzę tutaj na miejscu, także te ceny nie są, nie są wysokie, nieadekwatne do plonów, ani także no, do nakładów, jakie ponosi się na produkcję kukurydzy.
Kukurydza ruszyła w tym tygodniu. Zaczęli żeśmy skup, pierwsi rolnicy się pojawili z pierwszymi dostawami. Tylko że ci rolnicy, którzy chcą jeszcze szybko zasiać pszenicę, dlatego bardzo się spieszą ze zbiorem kukurydzy, bo od razu chcą zasiać po tym pszenicę. Kukurydza w tym roku jest bardzo wilgotna, to jeszcze nie było, to, to jest jakiś szok, żeby taki suchy rok był, a żeby taka mokra kukurydza było. To jest jakieś, yy, nie idzie to w parze, nie wiadomo dlaczego tak się stało. Rolnicy mówią, że właśnie ona odbiła i zaczęła na nowo rosnąć, yy, bo spadło w sierpniu sto litrów deszczu i to się tym jest spowodowane. Yy, kukurydza teraz ma wilgotność od trzydziestu trzech do trzydziestu pięciu. To jest ogólnie bardzo mokro. Bardzo mokra jest. Cena kukurydzy w tej chwili oscyluje w granicach czterystu trzydziestu złotych za jedną tonę przy trzydziestu procentach wilgotności. Sucha chodzi koło sześciuset złotych też. Także te ceny no, w porównaniu do ubiegłego roku to są o dziesięć procent niższe.
Susza jest ogromna, no trzeba przyznać, że ona w dalszym ciągu występuje pomimo tych ostatnich opadów, jakie tutaj wystąpiły, poprawiły sytuację, ale sytuacja jest poprawiona na bieżąco, ale susza, która ciągnie się od zeszłego roku, jest na, na tyle wysoka, że no, to widać w kukurydzy. To, co zauważamy, bo pola mamy rozłożone tutaj w gminie w dosyć różnych miejscach, że opady występowały na wiosnę punktowo. No i tam, gdzie te opady wystąpiły w odpowiednim czasie, ta kukurydza jest lepsza, a tam, gdzie ich nie ma, to widać ewidentnie wpływ suszy jest bardzo wysoki. Te plony będą bardzo zróżnicowane, także widać także po odmianach, bo no wczoraj kosiliśmy odmiany, no to, to, to widać, że dzisiejsza jest tutaj te, na tym polu, mimo że jest różnica kilkaset metrów, różnica jest ewidentna.
Tutaj będzie późne zbiory, ta kukurydza jest jeszcze bardzo zielona. Ziarno Też bardzo mokre, na poziomie czterdzieści procent, trzydzieści osiem procent, więc to jeszcze tutaj musi troszkę potrwać do zbioru.